Warszawa, kwiecień 1937. Inżynier Stanisław Dobrzański wytarł pot z czoła, patrząc na gigantyczne hale Państwowych Zakładów Inżynieryjnych w Ursusie. Miał 32 lata i dopiero co otrzymał zadanie, które mogło odmienić losy polskiej broni pancernej albo zakończyć jego karierę w hańbie. Panie inżynierze, Niemcy nazywają nasze maszyny zabawkowymi czołgami, powiedział cicho major Kazimierz Orlik, przechadzając się wzdłuż linii montażowej, gdzie stalowe kadłuby 7TP czekały na ostatnie komponenty. A pan wie, dlaczego? Stanisław przełknął ślinę. Wiedział doskonale. Polski czołg 7TP, choć uzbrojony w doskonałą armatę Bofors 37 mm i wyposażony w rewolucyjny peryskop Gundlacha, miał jedną śmiertelną wadę. Jego standardowa skrzynia biegów była zbyt powolna w zmianie przełożeń. W bojowym manewrowaniu oznaczało to śmierć. Dlatego jestem tutaj, panie majorze, odpowiedział Stanisław, sięgając do swojej skórzanej teczki. Mam rozwiązanie, ale będzie wymagało absolutnej dyskrecji. Major Orlik zmrużył oczy. Dyskrecji? Od kogo? Od wszystkich. Nawet od naszych własnych ludzi. Stanisław rozłożył na metalowym stole techniczne rysunki. To półautomatyczna skrzynia biegów. 7 przełożeń do przodu, 3 wsteczne. Czas zmiany biegu to 3 sekundy. Niemcy w swoich pancerach Pimertui II potrzebują prawie 10. Major podniósł rysunek do światła, studiując skomplikowany mechanizm synchronizatorów i sprzęgieł. To technologia wyprzedzająca wszystko, co mają Niemcy. Skąd pan to wziął? Stanisław zawahał się. Prawda była skomplikowana. Przez ostatnie 2 lata współpracował z dyskretną grupą szwajcarskich i szwedzkich inżynierów, którzy w tajemnicy przed własnymi rządami przekazywali Polsce zaawansowane rozwiązania mechaniczne. Wiedział, że jeśli Niemcy dowiedzą się o tym źródle, wszyscy byliby w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Źródła muszą pozostać tajne, majorze, ale gwarantuję, to działa. Przetestowałem prototyp w warunkach polowych. Zmiana biegów jest niemal błyskawiczna. Major Orlik złożył rysunki i spojrzał Stanisławowi prosto w oczy. Ile czasu pan potrzebuje? 6 miesięcy, żeby zainstalować je w pierwszych 10 maszynach, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Nikt nie może wiedzieć o tej modyfikacji. Ani dowództwo broni pancernych, ani wywiad. Dokumentacja pozostanie u mnie. Zewnętrznie czołgi będą wyglądać identycznie jak pozostałe 7TP. Major przeszedł się w ciszy wzdłuż hali, obserwując robotników spawających pancerną osłonę na jednym z wozów. W powietrzu czuć było napięcie. Polska wiedziała, że wojna nadchodzi. Wszyscy to wiedzieli. Wie pan, co pan proponuje? Major odwrócił się gwałtownie. Tajny program modyfikacji bez zgody naczelnego dowództwa. To może być zdrada albo zbawienie.
To będzie zbawienie, majorze. Kiedy nadejdzie wojna, a ona nadejdzie, nasze załogi będą potrzebowały każdej możliwej przewagi. Ta skrzynia biegów może dać im szansę na przeżycie. Orlik westchnął ciężko, po czym wyciągnął rękę. Niech będzie, ale to zostaje między nami. Jeśli coś pójdzie nie tak, to pana głowa. Stanisław uścisnął dłoń majora, czując mieszankę ulgi i lęku. Lipiec 1937. Fabryka w Ursusie funkcjonowała w nerwowym rytmie. Stanisław spędzał po 18 godzin dziennie w warsztatach, osobiście nadzorując instalację nowych skrzyń biegów. Każdy egzemplarz był numerowany w ukrytym miejscu. Jedynie on i major Orlik znali listę zmodyfikowanych maszyn. Pewnego upalnego wieczora, gdy Stanisław sprawdzał ostatnie połączenia w czołgu numer 7TP-247, usłyszał kroki za sobą. Odwrócił się i zobaczył młodego porucznika z błyszczącymi odznakami świeżo ukończonej szkoły pancernej. Inżynierze Dobrzański? Porucznik zasalutował. Porucznik Adam Nowicki. Mam objąć dowództwo plutonu wyposażonego w te maszyny. Stanisław otarł ręce w szmatę i przyjrzał się młodemu oficerowi. Miał może 24 lata, szczupłą sylwetkę i zdeterminowane spojrzenie. Porucznik Nowicki. Czy major Orlik powiedział panu o specjalnej naturze tych czołgów? Powiedział, że są ulepszone, ale nie podał szczegółów. Stanisław wskazał na fotel mechanika kierowcy. Proszę usiąść. Młody oficer wszedł do ciasnego wnętrza czołgu. Stanisław pokazał mu dźwignię zmiany biegów, z pozoru identyczną jak w standardowych 7TP. Ta skrzynia to najbardziej chroniony sekret polskiej armii. Zmiana biegów zajmuje 3 sekundy. To oznacza, że pański czołg będzie manewrował trzykrotnie szybciej niż niemiecki pancer. W walce to różnica między życiem a śmiercią. Porucznik Nowicki położył dłoń na dźwigni, jakby próbując wyczuć magię ukrytą w mechanizmie. Dlaczego to wszystko w tajemnicy? Dlaczego nie wyposażyć wszystkich czołgów? Bo nie mamy czasu ani zasobów. Te 10 maszyn to eksperyment. Jeśli sprawdzą się w walce, jeśli przeżyjecie i wrócicie z raportem, może uda się przekonać dowództwo do masowej produkcji. A jeśli nie przeżyjemy? Stanisław nie odpowiedział od razu. Spojrzał na młodego oficera z powagą. Jeśli nie przeżyjecie, poruczniku, przynajmniej zabierzecie ze sobą kilka niemieckich panzerów. I to będzie musiało wystarczyć. Sierpień 1939. Świat stał na krawędzi wojny. W koszarach 2 Batalionu Czołgów Lekkich atmosfera była gęsta od napięcia. Porucznik Nowicki i jego ludzie trenowali codziennie, doskonaląc manewry z użyciem tajemniczych, szybkich siódemek, jak zaczęli nazywać zmodyfikowane 7TTP.
Panie poruczniku, sprawdziłem ponownie skrzynię w 247. Zameldował kapral Henryk Kowalski, mechanik z wieloletnim doświadczeniem. To jest coś niesamowitego. Nigdy nie widziałem czegoś podobnego. Kapral Kowalski, proszę pamiętać o dyskrecji, ostrzegł Nowicki. Żadnego słowa poza naszym plutonem. Rozumiem, panie poruczniku, ale jeśli wybuchnie wojna, to ta maszyna może nas uratować, prawda? Nowicki spojrzał na zachód, gdzie słońce zachodziło za horyzontem w krwistej czerwieni. Oby, Kowalski, oby! 4 sierpnia nadeszła mobilizacja. Batalion otrzymał rozkaz przegrupowania na zachód. Stanisław Dobrzański przybył osobiście, żeby pożegnać się z porucznikiem Nowickim. Pamiętaj pan, szepnął inżynier, ściskając rękę młodego oficera. Ta skrzynia to nasz sekret. Niemcy nie mogą się dowiedzieć. Jeśli czołg zostanie unieruchomiony, zniszczyć mechanizm przed ewakuacją. Rozumiem. A jeśli przetrwamy? Jeśli przetrwają, poruczniku, niech pan wraca i opowie mi wszystko. Wtedy przekonam dowództwo, że powinniśmy wyprodukować setki takich maszyn. Porucznik Nowicki zasalutował, po czym wspiął się do swojego czołgu. Silnik Saurer Diesel zaryczał do życia, a 10 zmodyfikowanych 7TP ruszyło kolumną w stronę granicy zachodniej. Stanisław patrzył, jak znikają w chmurze kurzu, modląc się w duchu, żeby jego wynalazek dał im szansę na powrót. 4 września 1939, okolice Piotrkowa Trybunalskiego. Porucznik Adam Nowicki wytarł pot z twarzy, obserwując przez peryskop Gundlacha równinne pola rozciągające się przed jego pozycją. Minęło zaledwie 5 dni od rozpoczęcia wojny, a polska armia już cofała się na całym froncie. Niemiecka machina wojenna była nieubłagana, Luftwaffe panowało w powietrzu, a kolumny pancerów przebijały się przez polską obronę jak gorący nóż przez masło. Panie poruczniku, patrol melduje, rozległ się głos z radio. Niemiecka kolumna pancerna nadciąga od zachodu. Szacunkowo 15 do 20 czołgów. Nowicki poczuł, jak serce wali mu w piersiach. To był moment, na który trenowali przez ostatnie tygodnie. Moment, gdy tajna skrzynia biegów mogła zadecydować o wszystkim. Wszystkie wozy na pozycję, rozkazał przez radio. Pamiętajcie o manewrze Wilk. Szybkość to nasza przewaga. Jego pluton składał się z 5 zmodyfikowanych 7TP, rozmieszczonych w rozproszeniu wzdłuż linii drzew na wzgórzu. Pozostałe 5 maszyn było przydzielone do innej kompanii, walczącej gdzieś na południu. Kapral Kowalski, siedzący na stanowisku mechanika kierowcy, objął dźwignię zmiany biegów. Gotowy, panie poruczniku.
Wszyscy gotowi, potwierdził ładowniczy sierżant Piotr Zieliński, układając pociski 37 mm Bofors w gotowości. Czekali w napięciu. W oddali pojawiły się chmury kurzu, a potem stalowe sylwetki niemieckich czołgów. Nowicki rozpoznał je przez peryskop. Panzerkampfwagen I i drugi, lżejsze od polskich 7TP, ale liczne i agresywne. Odległość 800 metrów, zameldował celowniczy podporucznik Jan Borowski. Mam pierwszy cel. Jeszcze nie, szepnął Nowicki, obserwując, jak niemiecka kolumna zbliża się nieostrożnie. Czekamy, aż wejdą w zasięg 500 metrów. Sekundy ciągnęły się w nieskończoność. Niemcy najwyraźniej nie spodziewali się polskiego oporu, jechali pewnie w zwartej formacji. Nowicki liczył 18 pancerów, głównie modele drugiego z armatkami 20 mm. 500 metrów, oznajmił Borowski. Ognia! Armata Bofors huknęła, a pierwszy pocisk 37 mm trafił czołowy pancer drugiego prosto w przednią część kadłuba. Eksplozja rozdarła niemiecką maszynę, a jej wieża oderwała się i poleciała w powietrze. Chaos ogarnął niemiecką kolumnę. Panzery zatrzymały się, próbując zlokalizować źródło ognia. Zmiana pozycji! Teraz! Krzyknął Nowicki. I tutaj tajemnicza skrzynia biegów pokazała swoją prawdziwą moc. Kowalski błyskawicznie zmienił biegi. Raz, dwa, 3 sekundy i czołg 7TP-247 ruszył z miejsca z prędkością, która zaskoczyła nawet samego Nowickiego. Manewrowali między drzewami, zajmując nową pozycję, zanim Niemcy zdążyli wycelować. Drugi strzał. Kolejny pancer stanął w płomieniach. Pozostałe 4 7TP z plutonu Nowickiego wykorzystały ten sam manewr. Niemcy, przyzwyczajeni do wolniejszych polskich czołgów, nie byli przygotowani na taką mobilność. Ich pancery, choć szybsze w linii prostej, były nieporadne w zmian pozycji podczas walki. Ich skrzynie biegów wymagały długich sekund na zmianę przełożenia. Trzeci cel z prawej. Borowski naciskał spust karabinu maszynowego w Z-30, ostrzeliwując niemiecką piechotę, która próbowała się rozproszyć. Nowicki obserwował pole bitwy przez peryskop. Trzeci, czwarty, piąty pancer płonął. Niemcy w panice próbowali się wycofać, ale polska artyleria rozpoczęła ostrzał z odległych pozycji, odcinając im drogę odwrotu. Kowalski znów w ruch. Pozycja Delta. Kolejny błyskawiczny manewr. Skrzynia biegów działała jak w zegarku. Synchronizatory idealnie dopasowywały obroty, a zmiana przełożenia była niemal niezauważalna dla załogi. 7TP-247, niczym drapieżnik, krążył wokół niemieckiej kolumny, zadając precyzyjne ciosy. Panie poruczniku, mamy problem, zamelodował głos przez radio. Czołg 251 został trafiony. Płonie. Serce Nowickiego zamarło. To była jedna z ich szybkich siódemek. Załoga? Ewakuowali się. Są ranni, ale żyją.
Zniszczyć skrzynię biegów natychmiast. Wiedział, że Stanisław Dobrzański dał jasne rozkazy. Nie mogli pozwolić, żeby Niemcy zdobyli taką technologię. Bitwa trwała jeszcze godzinę. Gdy zapadł zmrok, pole było usiane wrakami pancerów. Nowicki policzył 9 zniszczonych niemieckich czołgów. 5 z nich padło ofiarą jego plutonu. Kapral Kowalski otworzył właz i wdychał wieczorne powietrze, dysząc ciężko. Panie poruczniku, to było niewiarygodne. Niemcy nie mieli szans, bo nie spodziewali się naszej szybkości, odpowiedział Nowicki, wychodząc na zewnątrz czołgu. Jego mundur był przesiąknięty potem, dłonie trzęsły się od adrenaliny. Ta skrzynia biegów uratowała nam życie. Sierżant Zieliński podszedł, niosąc manierę z wodą. Słyszałem przez radio, panie poruczniku. Niemcy nazywali nas zabawkowymi czołgami, teraz już nie będą. Nowicki pozwolił sobie na słaby uśmiech, ale wiedział, że to dopiero początek. Wojna była daleka od zakończenia, a oni stracili już jedną cenną maszynę. Tej nocy, przy świetle polowej latarki, napisał raport do inżyniera Dobrzańskiego. Opisał każdy szczegół bitwy, każdy manewr, każdą zmianę biegów, która dała im przewagę. Zakończył słowami: Panie inżynierze, pańska skrzynia biegów zmieniła wszystko. Gdybyśmy mieli 100 takich czołgów, moglibyśmy zatrzymać Wehrmacht. Proszę przekazać to dowództwu. Polska potrzebuje tej technologii. Ale głęboko w sercu wiedział, że już jest za późno. Wojna przebiegała zbyt szybko, a Polska miała zbyt mało czasu. 16 września 1939 wschodnie Mazowsze porucznik Adam Nowicki siedział w swoim 7TP 247, obserwując ponury krajobraz. Minęło 12 dni od bitwy pod Piotrkowem, a sytuacja Polski stała się rozpaczliwa. Wehrmacht napierał z zachodu, a teraz, zgodnie z apokaliptycznymi doniesieniami, Armia Czerwona przekroczyła wschodnią granicę. Z jego pierwotnego plutonu, 5 zmodyfikowanych czołgów, pozostały tylko 3. Jeden spłonął pod Piotrkowem, drugi został porzucony z powodu awarii silnika pod Tomaszowem. Pozostali, czołgi 247, 253 i 261, wciąż walczyli, wycofując się na wschód w nadziei na dotarcie do Rumunii. Panie poruczniku, paliwo kończy się, zameldował kapral Kowalski, sprawdzając wskaźniki. Mamy może na 50 kilometrów. Nowicki zacisnął szczęki. Wiedział, że to koniec drogi. Gdzieś na północy w rozproszeniu były inne jednostki polskie, ale łączność została dawno utracona. Byli sami. Radio odbiera coś. Zawołał nagle sierżant Zieliński. Słabe sygnały. To chyba niemiecki szyfr. Nowicki przełączył się na częstotliwość. Przez trzaski i zakłócenia słyszał głosy w języku niemieckim. Jeden fragment wybił się wyraźniej.
Polnischen Panzern mit mysteriöser Schnelligkeit. Technologie sicherstellen. Lodowata fala przeszła mu po plecach. Niemcy mówili o polskich czołgach z tajemniczą szybkością. Próbowali zlokalizować ich technologię. Wykryli nas, szepnął Nowicki. Wiedzą o skrzyni biegów. Kapral Kowalski zbladł. Co robimy, panie poruczniku? Nowicki myślał gorączkowo. Nie mogli pozwolić, żeby Niemcy zdobyli choćby jeden zmodyfikowany czołg. Inżynier Dobrzański ostrzegał. Tajemnica musiała pozostać tajemnicą. Zbieramy wszystkie trzy wozy. Musimy zniszczyć skrzynię biegów teraz. Pół godziny później trzy pozostałe 7TP stanęły w ukryciu w małym lesie. Dowódcy pozostałych dwóch maszyn, podporucznik Marek Dąbrowski i sierżant Tadeusz Lewandowski, wysłuchali planu Nowickiego w milczeniu. Chce pan wysadzić nasze czołgi? Zapytał Dąbrowski z niedowierzaniem. To jedyne, co nam pozostało. Nie mamy wyboru, odpowiedział Nowicki. Niemcy wiedzą o skrzyniach. Jeśli je zdobędą, wykorzystają przeciwko wszystkim. Nie możemy do tego dopuścić. Lewandowski położył dłoń na kadłubie swojego 7TP-261. Ta maszyna uratowała mi życie 4 razy. Nie mogę jej tak po prostu zniszczyć. Właśnie dlatego musimy, powiedział Nowicki cicho, ale stanowczo. Żeby inne załogi miały szansę w przyszłości. Nagle kapral Kowalski podniósł rękę. Słuchacie? Silniki, wszyscy zastygli. W odległości może 2 kilometry słychać było charakterystyczny warkot niemieckich pojazdów. Niemcy nas namierzyli, stwierdził Dąbrowski. Mamy może 10 minut. Nowicki spojrzał na swoje dwa pozostałe czołgi, potem na swoją załogę. Decyzja była jasna. Sierżant Lewandowski, niech pan zabiera swoich ludzi i wycofuje się na wschód. Zabiora pan dokumentację, którą przygotowałem dla inżyniera Dobrzańskiego. Jeśli przeżyje pan i dotrze do bezpiecznego miejsca, niech pan przekaże to polskiemu dowództwu na uchodźstwie. A pan, panie poruczniku, my z podporucznikiem Dąbrowskim zostaniemy. Damy wam czas. Lewandowski chciał zaprotestować, ale Nowicki uciął dyskusję gestem. To rozkaz, sierżancie, ruszać. Załoga 7TP-261 ewakuowała się szybko, zabierając dokumentację i znikając w gęstych zaroślach. Nowicki i Dąbrowski zajęli pozycje obronne, ich dwa czołgi ustawione w idealnej zasadzce. Kowalski, przygotuj ładunki wybuchowe, rozkazał Nowicki. Jak tylko odpalimy ostatnie pociski, wysadzamy skrzynię biegów. Zrozumiałem, panie poruczniku. Niemiecka kolumna pojawiła się po 10 minutach. 4 panzery drugie, wspomagane przez ciężarówki z piechotą, prowadzili je ostrożnie, skanując teren.
Odległość 400 metrów, zameldował celowniczy Borowski. Niech podejdą bliżej, 300 metrów, 250, 200. Ognia! Pierwszy pocisk trafił czołowy pancer, przebijając go na wylot. Drugi czołg niemiecki eksplodował, trafiony przez podporucznika Dąbrowskiego. Piechota rozproszyła się, szukając osłony, podczas gdy pozostałe dwa pancery próbowały zlokalizować polskie stanowiska. Zmiana pozycji, manewr Wilk. Po raz ostatni tajna skrzynia biegów pokazała swoją moc. 7TP-247 przesunął się błyskawicznie, zmieniając biegi w 3 sekundy, zajmując nową pozycję. Niemcy, zdezorientowani, strzelali w puste miejsce. Trzeci panzer spłonął. Ostatni cel! Krzyknął Borowski, celując w czwarty niemiecki czołg. Ale w tym momencie pech się odwrócił. Niemiecki pocisk trafił 7TP podporucznika Dąbrowskiego, przebijając boczny pancerz. Czołg stanął w płomieniach, a załoga ewakuowała się w panice. Dąbrowski! Krzyknął Nowicki przez radio. Cisza. Ostatni panzer wycelował w 7TP-247. Kowalski, aktywuj ładunki. 30 sekund. Ale panie poruczniku, nie zdążymy ewakuować się. Aktywuj, to rozkaz. Borowski wystrzelił ostatni pocisk. Trafił niemiecki czołg w gąsienicę, unieruchamiając go. Niemiecka piechota już biegła w ich stronę. Ewakuacja, wszyscy, 30 sekund. Załoga wyskoczyła z włazów. Kowalski, Zieliński, Borowski, wszyscy biegli w stronę lasu. Nowicki został jako ostatni, upewniając się, że ładunki są aktywowane. Patrzył przez moment na swoją maszynę. 7TP-247, czołg, który przeżył 5 bitew dzięki tajemniczej skrzyni biegów inżyniera Dobrzańskiego. Czołg, który udowodnił, że polscy inżynierowie i żołnierze potrafią konkurować z najlepszymi. Żegnaj, stara dziewczyno, szepnął, po czym ruszył biegiem za swoją załogą. Eksplozja rozdarła cisz 10 sekund później. Skrzynia biegów wraz z resztą mechanizmów zamieniła się w gruzy. Epilog Londyn, grudzień 1940. Inżynier Stanisław Dobrzański siedział w małym biurze Polskiego Sztabu Generalnego na uchodźstwie, czytając raport przesłany przez sierżanta Lewandowskiego, który szczęśliwie dotarł do Rumunii, a potem do Francji i Wielkiej Brytanii. Raport opisywał każdy szczegół bitwy, manewry, tajemniczą skrzynię biegów, która dała przewagę, i ostatnią heroiczną obronę, w której porucznik Nowicki i jego ludzie zniszczyli technologię, żeby nie wpadła w niemieckie ręce. Stanisław odkładł raport, czując łzy w oczach.
Czy przeżyli? Zapytał sierżanta Lewandowskiego, który stał na baczność. Porucznik Nowicki i jego załoga zaginęli podczas ewakuacji. Prawdopodobnie trafili do niewoli albo nie przeżyli. Stanisław skinął głową w milczeniu. Była pan świadkiem czegoś wyjątkowego, sierżancie. Ci ludzie udowodnili, że polska technologia i polski duch mogą dorównać każdemu wrogowi. Co teraz, panie inżynierze? Stanisław spojrzał przez okno na szare londyńskie niebo. Teraz odbudowujemy. Kiedy Polska będzie wolna, wyprodukujemy setki takich czołgów i wtedy cały świat zobaczy, co potrafią polscy inżynierowie. Tajemnica skrzyni biegów przetrwała wojnę w zapomnieniu, ukryta w dokumentach i wspomnieniach. Niemcy nigdy nie odkryli jej sekretu. A porucznik Nowicki i jego załoga, bohaterowie, którzy walczyli z zabawkowymi czołgami, przeszli do historii jako ci, którzy udowodnili, że determinacja i innowacja mogą pokonać każdą przeciwność.